Siema, siema, tak jak pisałem, dzisiaj będzie trochę E dwa, no i oczywiście pokażę wam e, są sytuację z Lokajem, e, która wywiązała się ostatnio na live'ie. Osoby, które były, e, widziały, co się działo, jak kozaczył i do czego to summa summarum doprowadziło. Oczywiście ja poszedłem, byłem i mam to nagrane, oczywiście będzie wrzucony cały bonusik na koniec tego odcinka. Odcinek krótki, mm, krótki E dwa poubijałem, e, wrzuciłem wam to w trochę e, szybszy sposób. No a teraz będę odbierać oczywiście dzienne, bo już nadszedł na to czas, więc, e, więc przytoczę jeszcze całą tą sytuację, jeżeli chodzi o Lokaja. Lokaj kiedyś próbował mi się wbić na E dwa, zaczął latać do miasta i w końcu mnie przeprosił o postać, ale dalej zaczęli mnie dedać, więc stwierdziłem, że nie będzie ze mną stać. Potem stworzyli klan Pakuj Walizę, no i myślał, że przykozaczy i będzie mnie dalej wyzywać. Po czym okazało się, że mieszkamy w tym samym mieście. Mieliśmy się spotkać, ale jak do tego sami widzicie nie doszło, bo Lokaj nie przyszedł dwa razy, a raz jak pisał, to pisałem w komentarzu, że no nie mam je po prostu w mieście, więc nie ma jak, nie mam jak tam przyjść. Jeszcze wybrał specjalnie miejsce, które jest publiczne, obok szkoły, więc pewnie z kolegami. No i na ostatnim spontanicznym live'ie umówiliśmy się pod klubem. No oczywiście poszedłem, co zobaczycie na końcu, jednak e, nie przyszedł. Ani sam, ani z kolegami po prostu w ogóle nie przyszedł. Więc tak się skończyło jego kozaczenie, jego pisanie na czacie, jego obrażanie na ten moment. Zobaczcie w sumie sami na końcu tego odcinka. No a dzisiaj trochę polatałem sobie P dwa, trochę poddałem. Walczyłem na równym, oczywiście wygrałem. A teraz odbieram questy. Dla tych, którzy nie wiedzą, które questy robię, to przypominam jeszcze raz. pięć questów: kukła, nawracanie, zdrada bankiera, rachunek dla głupca oraz pomóż Henkowi skompletować jego załogę. Obecnie, obecnie do levela czterdzieści sześć M dwieście K i zaraz się to oczywiście zmieni, bo zakładamy błogo, dodaję punkty doświadczenia z questów, także zaczynamy odbierać. Pierwszy siedemset osiemdziesiąt trzy K, dziesięć sekund trzeba się ocknąć. Kiedyś trzeba było czekać ponad, ponad pięć minut. Na szczęście to zmienili.
Ogółem jak się Wam podobał ostatni live'ik, taki spontaniczny, wiele osób tam pisało, że chciałby częściej live'y. No oczywiście robię je w miarę możliwości, jak mam po prostu czas i jest taka możliwość. No i dla przypomnienia, na dwa i pół tysiąca subów na moim kanale robimy drunk streama, a na trzy tysiące subów ponownie będzie trafiała lega dla Was, dla widzów w taki sam sposób, jak to było za każdym razem, gdy, gdy robiliśmy to losowanko, czyli będę zbierał zapisy, przyjmował i potem wielka urna losująca, z której razem z chłopakami będziemy losować jedną osobę, która dostanie legę. Nie, pewnie będzie też złoto, będą heroiki, więc warto, warto podawać kanał dalej i łapać atrakcyjne nagrody. A tymczasem odbieram już kolejnego questa, zdrada bankera. Wszystko sobie oczywiście przygotowałem wcześniej, żeby mieć jak najwięcej błoga do wykorzystania. Planowo do czwartku mi wystarczy na te questy wszystkie, żeby je e, tam robić. Już trzydzieści osiem przecinek siedem M. Zaraz sobie odbierzemy jeszcze ostatniego i to będzie na tyle. A wy łapcie E dwa i loty z nich wszystkich. Także pozdrawiam Was i widzimy się w następnym odcinku. trzydzieści dwa i pół M do levela, więc coraz bliżej trzysta dziewięćdziesiątego ósmego. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej! Lokaj taki kozak, byłem w Imperium, byłem na mieście, czekałem, nic nie ma. Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Rybnik, rynek przeszedłem cały. Obok klubu przeszedłem, w klubie, jak sami widzicie, bawiłem się na koncercie. I lokaj, gdzie? Gdzie? Gdzie ty i ta twoja Hortus Gloria w Rybniku? Wracam sobie spokojnie, idę spacerkiem. Pewnie co zobaczysz, zobaczysz, co się działo. Pozdrawiam cię. Myślę, że kiedyś się jednak spotkamy.
A, mi się przypomniało, żeby ci było łatwiej, nawet D J zapowiedział mnie z D J-ki, że tam jestem w klubie. I też cisza. <clears throat> Poszedłem na Kościuszki. Tu jest szkoła, o której pisał. Lokaj! Ale pusto, cisza. Tak by chociaż z okna pewnie krzyknął. A lipa.